No i on mnie może bić, tak jak myślałem. No niestety, tak, tak to wygląda. Nie wiem, on tu mnie hitnął. No i hitnął mnie, no niestety hitnął mnie. Dobra, zobaczymy, czy on poliże. Polizał, plus pięćdziesiąt cztery, udało się. Chcesz kupić tanio premkę? Wbij na stronę tani minecraft kropka p l, wybierając youtubera Rollej. Siemaneczko mordeczki, z tej strony Rollej. Dzisiaj przygotowałem dla was kolejny odcineczek z Dragona oczywiście, ale jeszcze przed tym macie konkurs tutaj na dwie rangi V I P na m c c w kropka p l, który startuje już w ten piątek o godzinie osiemnastej. Aby wygrać, wystarczy zostawić suba, dzwona, łapkę w górę, dołączyć do Discorda, no i oczywiście dać followa na Instagramie, linki macie w opisie. I co najważniejsze, dać oczywiście komentarz ze swoim nickiem. Wyniki pojawią się już w następnym odcinku w komentarzu, albo nawet jeszcze w tym o-, odcinku, nie wiem dokładnie, po prostu obserwujcie w dzień startu mój kanał, żeby się dowiedzieć. E, dodam tu jeszcze, że macie też dodatkowy konkurs na dwa V I P-ki na moim Discordzie, więc też wa-, bardzo was zachęcam. Link oczywiście też jest w opisie. No i co, standardowo na ekranie macie pięciu ostatnich subskrybentów, pięciu ostatnich followersów i pięć ostatnich osób, które dołączyły do Discorda. A jeżeli wy chcecie się tutaj znaleźć w kolejnym odcinku, no to raczej nie muszę mówić, co trzeba zrobić, wszystko jest oczywiście wiadome. No i co, dzisiaj przychodzę do, y, do was z odcineczkiem stepania do graczy, właśnie na Dragonie, tak jak mówię, bo edycja jeszcze w miarę fajnie trwa, a nagrywam to w poniedziałek, więc jak widzicie jeszcze można sobie pograć, dopóki nie ma startu M C C W. Y, no i co, potepałem się do kilku tutaj oszustów z czatu, którzy tam pisali, że jakieś, e, że jakieś tutaj klepy jeden na jeden, coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. Tepali oczywiście w nogi albo w swoim kuboidzie. Tutaj kilka osób zabiłem, też chyba raz albo dwa zginąłem, no więc tak to mniej więcej wyglądało. Myślę, że odcinek w miarę fajny. Jeżeli wam się spodoba, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i komentarz, no i tak jak mówię, ze swoim nickiem albo obojętnie jaki, to przypnę wam serduszko oczywiście. No i co, możecie zostawić jeszcze subika na kanale, a ja już tutaj was nie zanudzam, nie przedłużam i zapraszam do odcineczka. Udało się, jak widzicie, zaakceptowała nas tutaj już pierwsza osoba, więc zobaczymy, jak to będzie. On tu mnie hitnie, dobra, hitnął mnie. Ja tu mam siłkę, czy on poliże? No niestety nie polizał, udało mu się zjeść koksa. Nie wiem, czy to jest na terenie gildii, czy nie tak naprawdę. Nie, to jest na terenie gildii, dobra, to jest na terenie gildii, on tutaj Skybase'a sobie zrobił. Niczym Maltixon. Ale dobra, zobaczymy, jak tutaj tak naprawdę będzie. Wydaje mi się, że mogę go nie zabić, tak szczerze, bo on tutaj sobie wystarczy, że cyknie właśnie tak jak teraz robi. Że cyknie sobie... Że cyknie sobie perełki. Dobra, leci w dół, ja też lecę w dół. No i on walnął granda, ja tutaj cyknąłem perełkę, jak widzieliście, no unlucky. Takie właśnie osoby są na Dragonie, niby takie kozaki zepają, a i tak walą granda. No co widzowie, ja tutaj nie przedłużam, no i chyba lecimy do kolejnego tepania. Wysłałem tutaj już prośbę do kolejnej osoby, do jakiegoś Daniela, nie wiem, pospamię mu trochę i zobaczymy, czy nas zaakceptuje. Przed chwilą pisał na czacie, ja nie rozumiem tych ludzi, o dobra, zaakceptował. Udało się. Zabieramy koksy, antynogi w ręku.
I zobaczymy. Dobra, udało się. Bijemy jednego, zobaczymy, czy on poliże. Mamy siłkę. No nie, jeden nie polizał, jeden jest na koksie, drugi. Drugi chyba też jest na koksie, tak, dwóch jest na koksie, jak widzimy, więc taka sytuacja nie, nie, nie ciekawa dosyć, bym powiedział. No i co, bijemy się z nimi chyba tutaj do końca, tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Czy jest tutaj jakiś teren gildii? No tak, tu jest teren gildii, dobra, tu jest teren gildii. Ja sobie jem koksika. Secik jeszcze trzyma, secik jeszcze trzyma, widać, że chłopaki tutaj siłki nie mają. Dobra, jeden polizał. Właściwie to nie wiem, czy polizał, czy nie. Drugi? Nie, drugi niestety nie. Nie wiem, czy właściwie czy ten pierwszy polizał, czy nie, bo tam nie widziałem, czy on zaczął jeść. A później w komentarzach będziecie pisać, że on nie, ja to ja powiedziałem, że polizał. Więc powiem po prostu, że nie wiem. No i dobra, zobaczymy, czy tego uda się zabić tutaj. Wydaje mi się, że się uda, on tu ma czterysta rankingu, bania mu poszła. I no i udało się, plus dziewięć też się wywalił. Ja im zaraz zniszczę tego Skybase'a, a nie, to jest na terenie gildii, więc nie zniszczę. Ale itemy wywalę, a wy co widzowie, możecie zostawić łapeczkę w górę, subika. No i co, lecimy już tutaj od razu do kolejnej akcji. Zaakceptowała nas tutaj kolejna osoba, jak widzicie, dobieramy sobie koksiki. A kurczę, siłki nie kupiłem, więc unlucky. Ale co, dobra, kupiłem siłkę teraz na szybkości. Zobaczymy, czy on jest na koksie, czy go nie ma na koksie. Ale chyba ziomeczek jest na... O kurczę, pieczone, on tu miał kolejne nogi. Ale dobra, my się nie przejmujemy, my mamy antynogi, jeszcze kolejne. Dobra, antynogami do niego i teraz mi się wydaje, że już tutaj nic nie zrobi. Chyba że ma kolejne jakieś tibijskie nogi. A i tak to będzie wyglądało, tak? Że on mnie będzie tutaj spychał do tych nóg. A ja będę sobie tych antynóg używał i... No i może w końcu on poliże, no nie wiem, szczerze mówiąc. A on sobie je. Dobra, mamy go, tepnęliśmy się do niego z powrotem. Dobra, aha, czyli on zjadł refila, ja myślałem, że on zjadł koksa, ale on sobie zjadł tutaj refilka. Dobra, no i co, no uciekł nam do góry z powrotem. No i on to, to jest jego taktyka, mi się wydaje, że on nas tutaj będzie knokał do tych nóg, które ma tutaj i myśli, że, że, że po prostu mnie tak zabije, ale no raczej mu się to nie uda, no i co, udało mu się znowu, niestety. Ale dobra. W ogóle ja nie mam butów na zmianę. Nie mam na zmianę butów, nie wziąłem na klepę butów, co jest, to jest coś pięknego, nie? I on sobie dobrał teraz znowu koksy. I znowu będzie to tak samo wyglądało, tak mi się wydaje. Dosyć nieciekawie, no więc niestety, no i... No i tak to mniej więcej będzie wyglądało, no. Sytuacja jest nieciekawa, no trochę mnie to irytuje, jest to bez sensu totalnie. Takie knokanie. Ale już mi się kończą antynogi, więc teraz jak się do niego tepnę, to już teraz nie pozwolę tutaj wyjść na górę. Mam nadzieję, że się uda, że nie wyjdzie i powinna mu paść bania zaraz. Dobra, on nie może rozkopać stoniarki, dobra, udało mu się, jednak rozkopał tą stoniareczkę. Ale mniejsza z nią, mniejsza z nią. On wpadł w jakąś kratkę ze mną. A, no i nie wiem, jak on mnie sknokał, szczerze mówiąc. Totalnie nie wiem, jak on mnie sknokał. Ale dobra, znowu ta sama sytuacja, jak widzicie tutaj. Tu jest jego ta kratka z nogami. No i mam nadzieję, że tym razem się uda go zabić. Dobra, cykamy perłę w górę. Jedno, pół H P, dobra, pół H P, zjadłem koksa. No padły mi buty, nie mam butów. Niestety nie mam butów.
No niestety, tak to mniej więcej wygląda. Mam dwadzieścia sekund logouta. Więc może on tu mi nie, nie rozkopie, chociaż szczerze mówiąc wątpię. No najgorzej jest to, że ja nie mam butów na zmianę. To mnie tak najbardziej kurczę. No nie kupiłem ich na sklepie, bo się dobierałem, no i on mnie może bić, tak jak myślałem. No niestety, tak, tak to wygląda. Nie wiem, on tu mnie hitnął. No i hitnął mnie, no niestety hitnął mnie. Dobra, zobaczymy, czy on poliże. Polizał, plus pięćdziesiąt cztery, udało się. Udało się, polizał, no coś pięknego. Już dosłownie, no bez butów jestem, już myślałem, że naprawdę to się nie uda. On tu jeszcze miał dwa koksy, więc mógł mnie na spokojnie zabić. No ale co, taktykę miał dobrą. Ale co widzowie, akcja trwa już tutaj widzę trzy minuty, więc ja już tutaj nie przedłużam i lecimy od razu do kolejnej. Udało mi się tutaj znaleźć kolejną osobę na czacie, oj, która mnie od razu zaakceptowała. I do takich osób właśnie się lubię tepać, że od razu akceptują. Nie ma żadnych problemów. Tak naprawdę. I mam lekkie lagi. Halo? Halo Dragon Survival, sześćset pingu na serwerze. Dobra, już trzydzieści. Już odlagowało, możemy się normalnie tutaj z ziomeczkami bić. I zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę. Tutaj widzę na czacie, że dostanę za nich plus dziesięć, plus jedenaście. Więc ranking słaby, a stracę ponad dwa, a stracę dwadzieścia pięć, więc taki deal bym powiedział, no dwa na dziesięć. dwa na dziesięć taki deal. No ale co? My się bijemy, nie poddajemy się. Nie, no niestety nie polizał. Myślałem, że tutaj poliżę, ale niestety nie polizał. Zobaczymy, zobaczymy. Ten tutaj je chyba. Nie wiem, on tu miał jabłuszko w łapie. Więc nie wiem, czy on tutaj opierdzielił, czy nie, ale chyba nie, bo nie słyszałem. Albo przez to, że tą spację tak walę. Ale co widzowie, jak my się tutaj tak klepiemy z nimi, to wy możecie zostawić sub, suba i łapeczkę w górę oczywiście. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie. No i jestem w stoniarce. O, zabiłem jednego, plus dziesięć, udało się. W stoniarce go zabiłem. Czyli powtarza się akcja z tamtego odcinka, jak, jak wiecie. Bo była akcja, w której... Czekajcie, cyknę do niego perłę. Kurczę, czekajcie, muszę zjeść koksa. Była ostatnia, ten, w ostatnim odcinku Stepania też akcja, w której... Czekajcie, cykam perły do góry, bo on mnie bije. No, w której po prostu przez obsydian kogoś zabiłem, no i tym razem przez stoniarkę się udało, więc w miarę fajnie to wyszło. Ale co, my zmieniamy sobie seta, mam nadzieję, że on tutaj nas odkopie. Mam taką nadzieję, że on nas odkopie. Dobra, odkopał mnie, ja wziąłem sobie antynogi. I czy on poliże? No niestety nie polizał. Nie polizał, więc unlucky w sumie sytuacja. Tam już jest jego kolega, widzę, że się dobiera. No i niestety ja nie mam setów już na zmianę, więc unlucky w sumie, w sumie sytuacja. No ale co, będziemy zakładać chyba te, co mamy. Wydaje mi się, że mam trochę więcej koksów, bo ten jego kolega mnie dobrał. Jakby na to nie patrzył. Więc takie są y, z tego faktu tutaj plusy, że jestem dobrany. No i nie wiem, ja się tu boję, że on mi ucieknie przez te miareczki. No i uciekł mi, tak jak myślałem. I nie wiem, co teraz mam zrobić, bo nie mam pereł.
Nie mam pereł, ale mam antynogi. I ciekawe teraz, czy mnie hitnie, czy nie, no bo nie oszukujmy się, ale chciałbym go zabić. Dobra, kolega do, go dobrał, ewidentnie go kolega dobrał. No było widać, ale co, chociaż jednego udało się tutaj zabić. No i niestety yy, polizałem tutaj koksa. No ale co, udało się chociaż jednego zabić, więc myślę, że fajnie to wyszło, jeden za jeden, zawsze coś. No lepiej niż jeden za zero. No i co widzowie, pamiętajcie o łapeczce w górę pod filmem. O, i przypomnę wam jeszcze tutaj, jak jesteśmy, o konkursiku na M C C W na dwa wipki. Żeby wygrać, wystarczy zostawić subika, łapeczkę w górę, dzwonek, no i komentarz ze swoim nickiem, no i oraz dołączyć do Discorda i polubić, znaczy polubić i zostawić followa na Instagramie, wszystkie linki w opisie. Ja już nie przedłużam, lecimy od razu do kolejnej akcji na szybkości. Dobra, udało się, zaakceptował nas. Ja tutaj wyłączyłem nagrywanie od początku. Może policzę? A nie, on jest na koksie, on jest na koksie. Tak, on jest na koksie. Ja tutaj na początku wyłączyłem nagrywanie, bo już myślałem, że mnie te nie tepnie, ale jednak mnie tepnął, więc no więc no co. Włączyłem? Tak, włączyłem, nagrywa się z tego co widzę, więc w miarę fajnie. Myślę, że akcja może wyjść, szczerze mówiąc. Typek mnie tutaj tepnął w jakichś podziemiach, chociaż pisał, że na równym tepa. Na bitkę jeden na jeden. Tepnął mnie w jakichś tutaj podziemiach, ale co? Nam to różnicy nie robi. Ważne, że jest jeden. Padła mu bania, albo mi. Dobra, no mu padła bania plus dwadzieścia jeden, mi jeszcze nie. On chyba nawet nie miał siłki. No i co, mamy takie seciki, dwadzieścia jeden chyba dostaliśmy. No i co widzowie, subika, łapeczkę w górkę, w górę możecie strzelić, tam dołączyć do Discorda czy dać followa. A ja co, już tutaj lecimy do kolejnej akcji, nie będę wam przedłużał. Z tego miejsca chciałem wam bardzo podziękować, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika na kanale, a będzie mi bardzo miło. No i co, przypominam wam jeszcze o konkursie na dwie rangi V I P na serwer m c c w kropka p l. Żeby je wygrać, wystarczy zostawić suba, łapeczkę w górę, dzwona, no i oczywiście dołączyć do Discorda, jak i zostawić followa na Instagramie, linki w opisie, no i napisać swój nick w komentarzu, tak jak właśnie mówiłem, plus dodatkowy konkurs jeszcze macie na moim Discordzie, do którego też macie link w opisie. Tam też jest konkurs na dwie rangi V I P, więc zapraszam bardzo serdecznie. A co, ja już tutaj nie przedłużam i dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz tego odcinka i widzimy się w kolejnym.